My zawsze to otwieraliśmy szliśmy
Nie.
Konie by mogły nam pomóc.
Jezu, nic się nie stanie, jeśli ich nie spłoszysz. Ale one chyba nie wpadną na to, że można to tak popchnąć. Ojeju, jak się tarza. Nagrałam. A tutaj jest Roza. Tam jest Taffy i Miętek, a tu nie wiem kto. Tu jest bezimienna. Bo to chyba ona. Chyba. Dobra, czasu nie ma. To go weź go pociągnij. Chodź. Tam jest Taffy, nie? Czy tam Tofi, czy jak mu. Skantar mu biedna ściągnę. Ej, to kiedy się umawiamy do tych horsów? Do tych sąsiada? No ale on nie mówi, że coś tam ten...